Często za problemami ze snem stoją ukryte blokady w ciele. Dysfunkcje kręgosłupa, zwłaszcza szyjnego, bruksizm, czyli zgrzytanie zębami, napięciowe bóle głowy, problemy z przeponą. Te napięcia mogą zaburzać pracę nerwu błędnego i utrzymywać organizm w stanie pobudzenia. Wtedy zasypianie staje się walką. Osteopata może rozpoznać źródło problemu i przywrócić prawidłową równowagę w ciele. W terapii wykorzystuje techniki manualne, pracę z przeponą, naukę oddechu przeponowego, techniki relaksacyjne, jak progresywna relaksacja mięśni. dziewięćdziesiąt procent osób z przewlekłą bezsennością wykazuje zwiększone napięcia mięśniowe, szczególnie w okolicy karku, barków i pleców. Co możesz zrobić samodzielnie? Wprowadź wieczorne wyciszenie, zadbaj o stałe godziny snu, oddychaj przeponowo, skorzystaj z technik oddechowych jak box breathing, dbaj o nawodnienie i zdrową dietę. Twoje ciało to instrument. Jeśli go nastroisz, zagra piękną melodię, również w czasie snu.